W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Przyszliśmy na niedzielną mszę świętą, aby wspólnie wychwalać Boga, karmić się Jego słowem i ciałem. Dobrze wiemy, że jest nam to potrzebne, abyśmy mieli siłę do osiągnięcia prawdziwej wolności. Stwórca zostawił nam bardzo konkretne wymagania nie dlatego, żeby nas ograniczyć, ale właśnie po to, byśmy nie popadli w niewolę. Jesteśmy słabi i często upadamy pod ciężarem naszych win. Na kartach Ewangelii Pan Jezus uczy nas, aby zostawić wszystko, co nam przeszkadza w osiągnięciu świętości i pójść za Nim.
W tej Najświętszej Ofierze dzisiaj w szczególny sposób uczestniczą wraz z nami druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej Podolszyce Płock. Chcemy dzisiaj dziękować dobremu Bogu za sto lat ich istnienia, przepięknej historii związanej z ludźmi tego terenu, tego miejsca, ale także związane z różnego rodzaju działaniami ratunkowymi, które przez te sto lat właśnie Ochotnicza Straż Pożarna Płock-Podolszyce prowadzi. Dziękujemy za jej historię, ale także i prosimy o błogosławieństwo za wstawiennictwem świętego Floriana o dzień dzisiejszy. Ja tę mszę świętą sprawuję właśnie w intencji druhów Ochotniczej Straży Pożarnej, żyjących i tych, którzy odeszli już na wieczną służbę w setną rocznicę powstania O S P Płock-Podolszyce. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy dopełniały się dni wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i weszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by przygotować mu pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jeruzalem. Widząc to uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, byśmy powiedzieli, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich? Lecz on, odwróciwszy się, zgromił ich i udali się do innego miasteczka. A gdy szli drogą, ktoś powiedział do niego: Pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptaki podniebne gwiazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by mógł głowę położyć. Do innego rzekł: Pójdź za mną. Ten zaś odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść pogrzebać mojego ojca. Odparł mu: Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże.
Jeszcze inny rzekł: Panie, chcę pójść za Tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Jezus mu odpowiedział: Ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Oto słowo Pańskie. Kochani bracia i siostry, rozpoczął się czas wakacji, wyjazdów, zwiedzania różnych miejsc, podróży, wypoczynku, być może też pielgrzymowania do jakiegoś sanktuarium. Ten czas w pewien sposób przypomina nam także, że każdy z nas wędruje różnymi drogami. A droga jest jakimś też symbolem życia człowieka, gdzie ważny jest cel, kierunek, w którym idziemy, no i oczywiście środki do realizacji tego celu. Ale wydaje się, że nawet ważniejsze na drodze jest nie tyle cel, ale, moi drodzy, sama droga, samo wędrowanie. I to jest, moi drodzy, coś niezwykle ważnego, bo za tym kryje się między innymi przygoda. Doskonale wiedzą o tym harcerze, że zawsze z wędrowaniem musi się wiązać jakaś przygoda, jakieś doświadczenie, jakiś trud, czasami jakaś porażka, ale również oczywiście wraz z wędrowaniem jest to czas spotykania innych osób, zdumienia i, moi drodzy, czasami też i ryzyka. Różne są więc drogi w życiu, tak jak różne są drogi w naszej przestrzeni. Również dzisiejsza Ewangelia dzieje się niejako na drodze i w drodze. Jezus udaje się w drogę do Jerozolimy, wysyła w drogę posłańców, w drodze rozmawia ze swoimi uczniami i z napotkanymi ludźmi. Więc na drodze i w drodze objawia tym, objawia się tym, którzy z Nim wędrują i spotykają Go niby przypadkiem, i On im objawia prawdę o dwóch drogach, dobrej i złej. Najważniejszą rzeczą w życiu jest odnajdować drogę Bożą i tą drogą kroczyć. Dobra droga to ta, która jest prosta i polega na wierności Bogu, prawdzie, mądrości, posłuszeństwu, a zła droga jest kręta i wyboista i na niej potykają się grzesznicy. Ona prowadzi do niesłuchania Boga, do zguby i do zatracenia. I moi kochani, człowiek ma całkowitą swobodę wyboru jednej z tych dróg, dobrej albo złej. I oczywiście, którą z tych dróg obierzemy, jednocześnie będziemy odpowiedzialni za to, co wybraliśmy.
W dzisiejszej ewangelicznej scenie uczniowie, którzy mieli przygotować Panu Jezusowi pobyt w, Samarytan, w samarytańskim miasteczku, zostali chyba przez Samarytan bardzo źle potraktowani, bo wracają do Jezusa i są pełni złości. Natychmiast w ich sercu rodzi się chęć odwetu za to, że nie chcą przyjąć Jezusa. Co mówią? Niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich. Niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich. Moi kochani, potrzeba by tam strażaków, żeby ten ogień nie zapłonął i żeby nikt nie zginął. I taka właśnie rola i takie zadanie jest właśnie tych, którzy jak mają na swoim sztandarze i w swojej, moi drodzy, w swoim zawołaniu Bogu na chwałę, ludziom na ratunek. Czyli apostołowie chcą jakiejś krzywdy dla tych, którzy nie przyjęli Jezusa. Nie myślą, moi drodzy, po Bożemu. I dlatego Pan Jezus ich zgromił. Takie jest słowo użyte tutaj. A to słowo, moi drodzy, trzeba by niejako przetłumaczyć, tak jakby chciał ich zapytać, nie wiecie, jakiego ducha jesteście? Czyli nie wiecie, że wy jesteście Bożego Ducha, a wy chcecie pójść za diabelskim duchem? Zgromił ich za ich chęć odwetu, chęć zemsty. Zraniona duma pragnie odwetu, a nasze wyroki o innych są zawsze naznaczone jakąś niedoskonałością, jakimiś emocjami. Pójście zaś drogą Bożą za Jezusem to nie obrażać się na nikogo, kto nas odrzuca. W ogóle nie obrażać się na ludzi. Po co się obrażać na ludzi? Mogą myśleć inaczej, chcieć inaczej, robić inaczej. I moi kochani, nie do nas przecież należy wymierzanie sprawiedliwości. Nasza droga to jest miłość, wielkoduszność i danie Bogu czasu. Pamiętacie być może tę Ewangelię, kiedy Jezus mówi, że ktoś zasiał pomiędzy pszenicę kąkol. I apostołowie mówią, to trzeba wyrwać to. Nie, dajmy im rość aż do żniwa. Bo kiedy zaczniemy wyrywać teraz, to wyrwiemy i dobro. A potem się jasno okaże, co jest dobre, a co złe. Dlatego, moi drodzy, nie trzeba walczyć ze złem, ale mocą Chrystusowego dobra zwyciężać i pokonać zło, bo zło można pokonać tylko dobrem. Zamiast ognia zniszczenia, ogień miłosierdzia.
Moi kochani, w dzisiejszej Ewangelii też Jezus spotyka na drodze jeszcze trzy inne osoby, które na pozór wydaje się, że chcą pójść za Jezusem, ale chcą pójść za Jezusem na własnych zasadach. Jeden z nich mówi do Jezusa: pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Na co Pan odpowiada: lisy mają nory, ptaki podniebne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by głowę mógł położyć. Dlaczego Jezus tak powiedział do niego? Bo znał jego serce, bo Bóg zna twoje serce. Wie, czego w tym sercu pragniesz, za czym biegniesz. Jezus odpowiada temu człowiekowi na jego przywiązanie do komfortu i wygody. Dla niego liczy się tylko ustawienie w życiu, bez trudów, ciężkiej pracy, poświęcenia. Ważne, żeby był nasycony i miał wygodnie, robił to, co lubi. Jezus odpowiada mu, że będzie odrzucony i niezrozumiany. I pyta mnie i ciebie, czy jesteś gotów wyrzec się wygody i przyjąć mój styl życia? Opuść swoją strefę komfortu i wyrzeknij się wygody, myślenia o wygodnym życiu bez ofiary z siebie, realizacji swoich tylko pomysłów o małżeństwie, pracy, studiach, kapłaństwie bez konsultacji z Bogiem, spowiednikiem czy kierownikiem duchowym. Jeśli będziesz szukał tylko miejsc i ludzi wygodnych, to przegrasz życie. To nie znaczy, że nie mamy mieć w życiu dobrze. To nie znaczy, że nie mamy, nie wiem, żeby nam się żyło lepiej, łatwiej. Ale chodzi o to, żebyśmy nie tylko o to dbali, ale najbardziej dbali o Królestwo Boże. Diabeł bowiem, jeśli pójdziemy tą drogą, moi drodzy, zachłyśnięcia się wygodą i komfortem, wystawi nam taki rachunek, że się po prostu nie pozbieramy na koniec. I myślę, że, moi drodzy, nasi druhowie, ci, którzy sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, tutaj na wsi Podolszyce zakładali Ochotniczą Straż Pożarną, a był to marzec, jej założycielem był pan Władysław Nowicki, który był też ogrodnikiem i jednocześnie żołnierzem, który walczył w obronie Płocka w tysiąc dziewięćset dwudziestym dwudziestym roku. Ten pan, zarówno jak i ci wszyscy, którzy byli po nim, niewątpliwie na wygodę i komfort nie mogli liczyć, bo czasy były niezwykle trudne, dopiero co odzyskana niepodległość. Ale serca mieli otwarte, bo nawet, moi drodzy, Sam, kiedy czytałem historię Ochotniczej Straży Pożarnej Płock-Podolszyce, to zdumiewa mnie to, że na przykład już w dwudziestym trzecim roku strażacy wraz z kierownikiem amatorskiego zespołu teatralnego założyli tutaj letni teatr na Podolszycach. To jest też wyraz ich, moi drodzy, troski o tych, którzy tutaj mieszkają, dostępu do kultury. W trzydziestym szóstym roku, zaledwie na trzy lata przed wybuchem wojny, ci ludzie, którzy tutaj byli w Ochotniczej Straży Pożarnej, moi drodzy, wybudowali remizę. Ale w trzydziestym piątym na przykład pojawiła się drużyna żeńska, właśnie Samarytanki, których zadaniem była opieka nad, moi drodzy, osobami, które cierpią, chorują, są oparzone i leczenie, jakie one pomagały im prowadzić. To było ich główne zadanie. Moi kochani, w czasie drugiej wojny światowej właściwie większość druhów została powołana do wojska i po prostu walczyła na różnych frontach. W czasie wojny druhowie współpracowali między innymi z komórką Armii Krajowej, która była tutaj na Podolszycach, a także z Z H P, z harcerzami. To był dość silny związek tych dwóch, moi drodzy, organizacji. Po wojnie znowu powstał teatr, a w pięćdziesiątym szóstym roku e, nasza jednostka otrzymała pierwszą motopompę. To bardzo ważne. Wreszcie w pięćdziesiątym dziewiątym, moi drodzy, dostała pierwszy wóz, a na pięćdziesięciolecie sztandar, który, myślę, dzisiaj z nami, nie to nie ten, już, już ten jest nowy, tak? No właśnie, ale ten historyczny gdzieś być może jest. Dzisiaj jednostka zajmuje się ratownictwem wodnym, wysokościowym, technicznym, poszukiwawczo-ratowniczym i medycznym. I ma także, moi drodzy, oprócz samochodu bojowego, także samochód sanitarny, ambulans. To właśnie w kontekście tej drogi wyjścia z komfortu samego siebie, służyć innym, żeby życie przeżyć dla innych, bo tak jak mówi Pan Jezus, więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. I wracając jeszcze do dzisiejszej Ewangelii, widzimy w tej Ewangelii także, moi drodzy, człowieka, który mówi do Jezusa, do którego Jezus mówi: pójdź za mną. A Jezus, a ten człowiek mu odpowiada: Panie, pozwól mi najpierw pójść pogrzebać mojego ojca. Jezus odpowiada mu, aby umarłym zostawił grzebanie umarłych. Czy Pan Bóg chce, żebyśmy nie chowali naszych zmarłych? Nie, oczywiście, że nie. Ale chodzi tu o to, że ojciec tego człowieka żyje i ma się dobrze, a on chce zadbać o sprawy spadkowe, dlatego mówi: najpierw pójdę i pogrzebię mojego ojca. Czyli zaczekam do jego śmierci, jak umrze, przejmę jego majątek i dopiero może kiedyś pójdę za tobą. A więc zobaczcie, priorytetem tego człowieka nie jest pójście za Chrystusem, ale priorytetem jest pieniądz. I stąd też, moi drodzy, musimy my także zadać sobie pytanie, co jest moim priorytetem w życiu? I wreszcie ostatni człowiek na drodze to ktoś, kto chce pójść za Jezusem, ale prosi, by mógł pożegnać się z rodziną. Oczywiście nie ma nic złego w żegnaniu się z rodziną. Jak ktoś wyjeżdża na długi czas, to chce się pożegnać z najbliższymi. I to pożegnanie często jest też trudne, trudno opuścić dom. Moi kochani, pożegnanie oznacza oddanie decyzji o mojej drodze życia, pójścia za Bogiem pod osąd rodziny. Tutaj jest też coś takiego, co można by nazwać, moi drodzy, takim emocjonalnym szantażem rodziny, mamy, taty, że ten młody człowiek nie może podjąć decyzji sam, autonomicznie. Pamiętam e, pewnego młodego e, chłopaka, który przyszedł do seminarium, ponieważ jego mama bardzo chciała, żeby poszedł do seminarium. I tak przez lata ustawiała mu głowę, że nie wyobrażała sobie, żeby on poszedł gdziekolwiek indziej. I wtedy na drugim roku ta jego mama zmarła, a on zaraz po pogrzebie zabrał dokumenty z seminarium i powiedział: słuchaj, teraz wreszcie jestem wolny. Nie muszę robić tego, do czego byłem szantażem emocjonalnym zmuszony. I odszedł z seminarium. Dzisiaj założył rodzinę, już wiele lat temu założył rodzinę. Ma dzieci, jest szczęśliwy. Ale ten szantaż emocjonalny nie pozwolił mu pójść za tym wezwaniem, które miał w sercu. Często też, kochani, tak się dzieje, że oprócz tego szantażu emocjonalnego, na przykład matki, matka mówi, ja ci wszystko dałem, a ty co? W, do, w dopowiedzeniu, nie robisz tego, co ci każę.
Ja ci wszystko podarowałam, a ty? Nie można tak. Do tego dochodzi jeszcze, moi drodzy, w tym uwiązaniu emocjonalnym może to dojść do tak zwanej racjonalizacji, czyli do takiego systemu zabezpieczenia, gdzie matka mówi: ja to wszystko robię dla twojego dobra. Czyli młody mężczyzna wstępuje w związek małżeński, a matka mówi ciągle tak: ja wiem, co mu najlepiej smakuje, ja wiem, jak wyprasować jego koszulę, ja wiem, co on w tych godzinach robi, ja wiem lepiej niż ona. W ten sposób niszczysz rodzinę, ale to dla twojego dobra, synku. Trzeba powiedzieć: mamo, nie wtrącaj się w moje życie. Może zrobię błędnie, ale to ja zrobię. Możesz mi powiedzieć, co o tym sądzisz, ale decyzję podejmę sam. Moi kochani, na koniec zadajmy sobie pytanie o to, które z tych uzależnień może jest moim uzależnieniem. Przywiązanie do komfortu i wygody, czy też, moi drodzy, do pieniądza, dóbr materialnych, a może to ten szantaż emocjonalny, może ta racjonalizacja. Pan Jezus chce nas uwolnić od tych uzależnień na drodze naszego życia. I moi drodzy, co mówi? Nie oglądaj się wstecz, czyli patrz do przodu i pójdź za mną. Amen.